تفضل.
Słucham. Zapytaj moich synów, mojego ojca, dziadka, teściów, zapytaj Al-Wahid Allaha Ta'ala, zapytaj kogokolwiek. Bafizm jest moją religią i moim panem jest Bashar al-Assad.
يعني مثل واحد بيحب وحده كثير كثير بيقول لك أنا بعبدك.
Kiedy jestem na żywo, wyzywam was i tego, kto was stworzył, aby udowodnić, że władze w Syrii są odpowiedzialne za jej pocięcie. I kto nas zagoni do kąta? Ktokolwiek zagoni nas do kąta, my ich odepchniemy, nawet Allah, tego, który ich stworzył.
استغفر الله العلي العظيم.
Szukam schronienia w Allah Najwyższego Najmocniejszego. Nikt nie zagoni Syrii do kąta. Nikt tego nie potrafi. My czcimy Bashar al-Assad, zanim czcimy Allah, i mówię wam tak jak jest, prosto z mostu. Ale Allah jest wyżej ponad partnerami, których jemu przypisują. Allah jest największy ponad wszystkich tyranów.
وهو يعتقد عقيدة النصيرية العلوية التي لم تمت إلى الإسلام بصلة، فيرى أن الآلهة ثلاثة، يرى أن الله حل في محمد عليه الصلاة والسلام، وحل في علي، فعلي عندهم كروح القدس، وحل في سلمان، فهم يعبدون غير الله ولا يعظمون القرآن ولا يغتسلون من جنابة ولا يعرفون الوضوء، ويربون الناس على مثل ذلك.
I oni nawiązują do Al-Nusayra, Al-Alawija, a to nie nawiązuje do islamu. Oni wierzą, że Bóg jest w trzech, oni wierzą, że Allah był w reinkarnacji Mohameda, pokój nad nim, a potem, że Allah był w reinkarnacji Ali, dla nich Ali jest Duchem Świętym. I że Allah był w reinkarnacji Salmana. Oni czcą coś innego niż Allah, i nie wychwalają Koranu. Oni nie odprawiają gusul, oni nie znają mycia się do modlitwy, i starają się wpajać to ludziom.
ألم تر أنه في الجيش السوري يحرم عليهم الصلاة ويمنعون منها، ويمنع أن يطلق لحيته، بل من أنواع الكفر الذي سمعناها تجد من ذلك عجبا.
Czy nie wiecie, że w armii syryjskiej mają zakaz modlenia? Im nie wolno zapuścić brody i inne rodzaje braku wiary, które są dziwne.
الإسلام ابن تيمية رحمه الله said about this group of Nusayriyah, when he was asked about their ruling, he said the Ruziyya and Nusayriyah are kuffar by the agreement and consensus of the Muslims.
Grupa tych z Nusaria, kiedy byli zapytani o władzę, powiedzieli, że Aleja Nusajija są kufar za zgodą muzułmanów, co możecie zobaczyć w dniu dzisiejszym, kłaniając się do obrazów Bashar al-Assad i czczenie ich zamiast Allah, i dając świadectwo ich czci, dając świadectwo na posiadanie partnerów przeciwko Allah.
As you see today, prostrating to the picture of Bashar al-Assad and worshipping them beside Allah subhanahu wa ta'ala and testifying to his lordship, testifying, making him a deity beside Allah subhanahu wa ta'ala.
Idziemy zobaczyć masakrę, która miała miejsce wczoraj. Te ciała były trzymane w domu przez pięć dni i nie byliśmy w stanie ani ich zobaczyć, ani stąd wydostać do dnia dzisiejszego. Spójrzcie. To jest niepełnosprawne dziecko. Nie jesteśmy w stanie opisać tej brutalnej zbrodni, wypowiadać wojnę na meczet. Tak, wojna na nauczycieli, imamów, tak, wojna przeciwko islamskim książkom, tak. To nie jest ukryte przed nami, co Bashar al-Assad uczynił i co jego ojciec uczynił przed nim w stosunku do islamu. Pozdrawiam bohaterów Syrii, Sunni Syrii. Od tego dnia, wy nędzni Alawi, albo zrzekniecie się Al-Assad, lub Syria stanie się waszym cmentarzem. Dosyć waszego milczenia. Dosyć zabijania Sunni. W pewnym momencie byliśmy oślepieni, aby ochraniać informacje o lokalizacji placówki członków Wolnej Armii Syrii.
After a certain point, we were blindfolded to protect the location of the safe house of twenty-five members of the Free Syrian Army. The commander spoke off camera for his own security.
Komandor rozmawiał z nami nie pokazując się w kamerze dla swojego bezpieczeństwa, ale powiedział nam, że walczą z tymi, którzy, którzy sprawiają ich dzieci sierotami, a ich żony wdowami.
He told us, "We are fighting those who have made our children orphans, our wives widows." He claimed that his men had carried out attacks on military targets around the capital, the heart of Assad's power base.
Oświadczył także, że zorganizowali ataki na placówki militarne w rejonie stolicy.
No one knows just how large the Free Syrian Army is, but the number of defectors appears to be growing.
Nikt naprawdę nie wie, jak liczebna jest Wolna Armia Syrii, ale ich liczba z pewnością wzrasta.
In this video posted by the opposition, former Syrian soldiers pledged to defend the Syrian people against the Assad regime.
W tym nagraniu byli żołnierze Syrii przysięgają ochraniać ludzi przeciwko reżimowi. To nie my wybraliśmy, aby iść na wojnę, ale zostaliśmy do niej zmuszeni, aby ochraniać naszych ludzi i nasz honor.
We did not choose to go to war, the commander said. It was imposed upon us to protect our people and our honor.
Ich misją jest ochrona ludzi od władz rządowych i coraz więcej cywilów dołącza się do ich armii.
They say their mission is to protect people from government forces. Though mostly made up of defectors, more civilians are joining their ranks.
Ludzie wołają za dżihad, święta wojną. Nagle rozpętał się chaos i plotki o nadjeżdżających siłach bezpieczeństwa.
People are calling for jihad holy war and cries from the streets below.
A każdy tutaj jest świadomy, co to oznacza.
All of a sudden, chaos.
Rząd być może jest w stanie kontrolować centrum Damasku, ale tracą kontrolę nad innym terytorium każdego dnia.
Rumor that the security forces are coming calls Damascus. Everyone here knows firsthand what that means.
The government may control the heart of Damascus, but it's losing more ground by the day in the restive outskirts.
Każdego dnia muzułmanie są zabijani niesprawiedliwie, więc apeluję tutaj do wszystkich, aby dołączyć do wolnej armii Syrii. Są oni tutaj i chwała Allah, brygadierzy, generałowie, pułkownicy. Armia wysokiego ranku dołączyła do walki dla sprawy Allah. Apeluję do każdej wolnej osoby w Syrii, aby buntować się przeciwko temu bezmyślnemu reżimowi. I aby im nie pomagać, i aby używać każde staranie, aby zdobyć wygraną dla ich braci. I przygotujcie przeciwko nim cokolwiek jesteście w stanie, spośród władzy, wojennych rumaków, aby zniszczyć wrogów Allah. Przygotujcie przeciwko nim cokolwiek jesteście w stanie, spośród władzy. Przysięgam na Allah Najwyższego.
Are you trying to tell me the brothers who are trying to topple Bashar al-Assad, who declared himself to be Allah, he's like a sheikh.
Ci ludzie są po to, aby zniszczyć Bashar al-Assad. Ten człowiek deklaruje się, że jest Allah, tak samo jak niegdyś faraon, więc czy chcecie nam powiedzieć, że ci bracia robią źle starając się obalić Al-Assad?
The brothers are wrong to topple Bashar al-Assad. Is that what you're trying to say to us? And your Aqidah is failing because you are trying to change Islam. You cement the of the apostate regimes, and these apostate regimes are falling like a domino.
Reżim, który ustanowił wiele rzeczy przeciw islamowi, teraz upada jak domino. Ludzie Syrii, walczcie z tym niewierzącym. Za pomocą waszych pieniędzy, mową i duszą. To jest święta wojna. I wy wygracie. Jeszcze jest za wcześnie.
جهاد مقدس ستنتصرون وآنت النتيجة بإذن الله.
Ludzie wspierają wolną armię Syrii.
Marzenie odważnych dusz w Homs jest, że albo będziemy wygranymi, albo zginiemy. Wygrana lub śmierć. Wygrana lub śmierć, a wygrana przyjdzie skąd? Od Allah.
Now the other mad dog of the Middle East is Bashar al-Assad.
Teraz kolejnym wrogiem na Środkowym Wschodzie jest Bashar al-Assad. On nie może przetrwać.
He can't survive.
Zabija kobiety i dzieci, i stracił swoją prawowitość jako władca.
He's killing women and children. He has lost his legitimacy as a ruler.
Bashar al-Assad kolejny pies na Środkowym Wschodzie.
Bashar al-Assad, another mad dog of the Middle East.
Wszystko jest już zapisane.
The game is over.
Że jesteś skończony.
The writing is on the wall.
Jesteś skończony.
You're finished.
Zostaniesz powieszony jak Saddam Hussein, albo zginiesz jak Gaddafi.
You are finished. You're gonna be hanged like Saddam Hussein, or you're gonna be killed like Gaddafi.
Wybierz sobie, jak chcesz umrzeć. To jest twój wybór.
So choose which way you wanna die.
Jesteś skończony.
You want to be hanged on E-Day like Saddam Hussein, or do you want to be killed like Gaddafi? The choice is yours. The choice is yours. You are finished.
Bashar al-Assad. Twój czas dobiegł końca. I Allah da wygraną muzułmańskiej ludności za jego wolą.
Will give victory to the Muslim Ummah, inshallah.